Cześć, z tej strony Artur. To jest kolejny ciepły dzień, a ja sobie chłodzę moją kamerkę wiatraczkiem komputerowym i mam nadzieję, że tego nie słychać. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać przetwornicę, którą mam podłączoną do mojego magazynu energii. Zrobiłem jej kilka zdjęć i nagrałem trochę więcej niż kilka filmów, a to dlatego, że chciałbym Wam coś tam o niej pokazać, a także o to podpytać. Tak więc zapraszam na odcinek, który zaczniemy komentarzem, komentarzami dwoma od Marka. Marek zobaczył na oprogramowaniu, które pokazywałem, iż różnica między ogniwami jest znaczna i ja się zgadzam z Tobą, Marku. Jest ona większa niż zero przecinek dwa wolta. Tak to się właśnie u mnie porobiło. Marek pisze, że to może być dlatego, że one były, były zbalansowane, ale nie podładowane. I tutaj już Ci śpieszę z odpowiedzią, Marku. To jest screenshot z tamtego odcinka, chyba pierwszego. Także jak widzisz, jak one się wyleżały tak w połączeniu równoległym, potem ja je przypiąłem do, do, do zasilacza i podładowałem je do dwa przecinek osiem wolta, czyli przypiąłem i tak zostawiłem, bo, bo wiadomo, że to trochę czasu zajmuje. Bardzo fajnie widać, jak ten amperaż spada i spada i spada, a wolty już potem coraz wolniej rosną. Także zrobiłem to, a pomimo tego rozjechały mi się te ogniwa. Jakimś ratunkiem jest to, że mam dostęp do nich przez te kabelki wyprowadzone, te czarne, i mogę sobie zapolować na te ogniwa, które są na przykład najbardziej naładowane i je pasywnie, no pasywnie, aktywnie, <laughs> każde pojedynczo troszkę rozładować, żeby powrócili, żeby powróciły do pozostałych. Taki pomysł mi przyszedł do głowy. A z rozkręcaniem tego i ponownym połączeniem wszystkiego równolegle byłoby ciężko. Nie chciałoby mi się tego robić. Dalej, Marku, napisałeś, iż zauważyłeś na ekranie, że mam wybrany w B M S-ie zły typ ogniw. To nie jest tak. Tutaj, tutaj zaznaczyłem dla wszystkich. Chodzi o to, o to miejsce po prawej z tą zgrabnie narysowaną strzałeczką. Tutaj <clears throat> dopóki w tym oprogramowaniu nie naciśniemy, żeby odczytało, to ono wyświetla to, co tam ma wyświetlać, kiedy się zapala. Także też tutaj zaznaczyłem na górze tą zakładkę, gdzie trzeba by wejść, odczytać i wtedy byłoby dobrze, czyli byłoby zaznaczone to, co wybrałem, czyli litowo-tytanowe. Ale dzięki za uważność. Teraz przejdźmy do przetwornicy.
Tak ona wygląda. I to jest przetwornica taka a la U P S, a to znaczy, że ma w sobie ładowarkę i potrafi ładować magazyn energii oraz ma układ szybkiego przełączania. Tutaj producent pisze, że poniżej dziesięciu milisekund. To znaczy, że jeżeli zobaczy, że zasilania zewnętrznego z sieci nie będzie, to przełączy na właśnie te z magazynu energii w czasie poniżej dziesięciu milisekund. Ja na razie jeszcze tego nie sprawdzałem, jaki jest dokładnie ten czas przełączania. Także tak ona wygląda. Jest to produkt firmy MeanWell, model T N myślnik trzy tysiące myślnik dwa cztery osiem B. No i taką, taką sobie właśnie testuję. Tutaj widzicie też, że można dokupić taki monitorek do niej. W przypadku, gdyby była gdzieś głęboko schowana, gdzieś ukryta, taki monitorek można wystawić sobie na zewnątrz. Poskrolujmy teraz dokumentację techniczną. Mam nadzieję, że możecie sobie zrobić stopklatkę i poczytać interesujące Was parametry. Tak więc mój model jest tutaj najbardziej po prawej i te liczby będziemy obserwować. Tak więc co tutaj widzimy? Że przetwornica od strony magazynu energii pracuje w zakresie napięć od czterdziestu dwóch do sześćdziesięciu woltów i potrafi pobrać siedemdziesiąt pięć amperów. To przekłada się na około trzy kilowatogodziny i to jest właśnie to trzy tysiące w jej nazwie. Co dalej widzimy? Że przy czterdziestu pięciu woltach możemy ustawić alarm, że jest już małe napięcie magazynu energii, a przy czterdziestu dwóch woltach ona się wyłączy i zaraz to będziemy też widzieć, kiedy będę pokazywał, jak wygląda oprogramowanie. Co jeszcze? Otóż, kiedy jest prąd z zewnątrz, to ona zamienia się w ładowarkę i ładuje magazyn energii, jeśli on był, jeśli miał niski stan, i ładuje sześcioma amperami. No, niestety to nie jest dużo. I zobaczycie na nagraniach, które nagrałem, że no to się przekłada na dwieście sześćdziesiąt watów. Co jeszcze widzimy? Że może podładować do pięćdziesięciu siedmiu woltów. Tam było wyżej, że sześćdziesięciu. Chyba, chyba zaufalibyśmy temu, co, co możemy ustawić w oprogramowaniu. Ta przetwornica pozwala także, żeby podłączyć panel fotowoltaiczny bądź panele fotowoltaiczne o maksymalnym napięciu siedemdziesięciu pięciu woltów. Nie zobaczyłem tutaj informacji, że ma w sobie M P P T.
Więc tak to, tak to wygląda. Dalej widzimy, jak można ją podłączyć do komputera. Dalej widzimy pierwszy ekran oprogramowania. A zaraz pokażę taki sam, tylko zrobiony przeze mnie. Go sobie omówimy. Tutaj ekran. Trzeci ekran, ja nie korzystam, to są statystyki, ale nie wydają mi się przydatne, przynajmniej dla mnie. I tutaj widzimy oznaczenie modelu N, potem trzy tysiące, to znaczy, że trzy kilowatogodziny potrafi dać. Potem w moim przypadku jest cyferka dwa, co oznacza, że to jest na dwieście trzydzieści woltów. Potem jest cztery osiem, czyli na czterdzieści, do, pra-, współpracuje z czterdziestoośmiowoltowym magazynem energii, a potem jest literka B, która oznacza o ten, e, typ, e, gniazdka z tyłu. Natomiast tam jest taka klapka, możemy ją odkręcić i, i się przełączyć o, do takiego terminala, który jest tu po prawej pokazany i możemy samemu sobie wprowadzić prąd bądź pobierać. No i tak wygląda specyfikacja. Zobaczmy teraz moje zdjęcia. To jest jedna strona, czyli wiatraki, żeby się chłodzić, przyłączenie magazynu energii oraz przyłączenie paneli fotowoltaicznych bądź jakiegoś innego źródła prądu stałego. Kolejna strona. Tutaj widzimy taki monitorek wbudowany, obrazujący stan tego urządzenia. Widzimy tutaj właśnie to gniazdko, o którym opowiadałem i do niego jest przypięty teraz czajnik. Oraz widzimy tą, taki tylny panel, o którym mówiłem. Możemy go otworzyć i tam się przyłączyć z prądem sieciowym oraz z, no, z wyjściem na jakieś nasze urządzenia dwieście trzydzieści woltów prądu przemiennego, plus oczywiście tutaj, tutaj jak mówię, mam przypięty czajnik, ponieważ sobie ją testuję i wolę testować w sposób taki użyteczny, ponieważ uzyskuję oprócz testowania przygotowaną, przygotowaną wodę, a ciepło pozostaje u mnie. No jak mówię, są czasem ciepłe dni i to ciepło raczej nie jest tak mile widziane. Może jakby to była zima. Zobaczmy następne zdjęcie. Tak wygląda komunikacja z komputerem. Ja używam takiego modemiku, takiego adaptora R S dwa trzy dwa do U S B.
I tak wygląda pierwszy ekran aplikacji. Ja nauczyłem się go czytać od lewego dolnego rogu i tu widzimy, czy jest sieć zewnętrzna, czy nie. Tutaj w tym momencie nie ma, ale jakby była, to tutaj ten dolny tor, jak widzicie, bypass pokazuje, że prąd z sieci jest przekazywany na, na wyjście, na obciążenie, a w górę może być zobrazowane, że bateria, magazyn energii jest ładowany. I dalej widzimy, że jest bateria i że jest inwerter, który robi prąd przemienny z prądu stałego, robi prąd przemienny do naszego obciążenia. To jest drugi ekran aplikacji i tu możemy sobie właśnie poustawiać. Ja mam właśnie ustawione w tryb U P S-a pięćdziesiąt herców, dwieście trzydzieści woltów, model dwa cztery osiem i tutaj widzimy, kiedy ma się rozpocząć alarm niskiego poziomu magazynu energii, a kiedy ona ma się wyłączyć. Ja sobie to sprawdziłem i to są dla mnie tutaj te, te wartości bezpieczne. I tak samo w górę. Ładowanie do, do właśnie tutaj do pięćdziesięciu czterech voltów i faza float do pięćdziesięciu czterech i pół wolta i dalsze filmiki, które będziecie widzieć, są właśnie na tych ustawieniach. Ja czytałem, że może ogniwa L T O nie po, po, potrzebują tej fazy float, natomiast ta przetwornica jest to produkt sprzed kilku lat i tak jakby bazowo jest przygotowana do pracy z innymi ogniwami. Co jeszcze? No tak to wygląda na komputerze. A teraz widzicie tutaj, myślę, że widzicie. O, możemy zbliżyć, że jest zasilanie z zewnątrz, jest przekazywane wprost na wyjście, ale trwa ładowanie. I tutaj ten po lewej mój monitorek. Od razu powiem, że jeżeli tu zielone ampery, to jest to ładowanie. Jeżeli widzimy niebieskie, jest to rozładowywanie. I ten monitorek bardzo dużo mi pomógł podczas ostatnich dni, kiedy sobie wszystko testowałem i nagrywałem filmiki. Dobrze. To jak mamy to już omówione, to myślę, że możemy przejść do filmików. Jak mówię, nagrałem ich kilka. Mam nadzieję, że będziecie mieli cierpliwość, żeby przez wszystkie ze mną przejść, gdyż chciałem pokazać rozładowywanie, a potem ładowanie, a potem coś jeszcze. Tak więc zacznijmy.
Dobrze. Słyszycie głos z nagrania, widzicie to ustawienie, jakie mam i słyszycie mnie, bo będę komentował. Przyczepię tutaj ten monitorek od producenta, żeby wszystko można było widzieć w jednym miejscu i to się nam później przyda. No i odpalamy czajnik i patrzymy. To jest praca z magazynu energii, nie z sieci zewnętrznej. I widzicie żółte czterdzieści dziewięć woltów i niebieskawe takie czterdzieści pięć amperów jest pobieranych. I tutaj na tym wyświetlaczu przy żółtym napisie widać, że jest pobierane dwa przecinek dwa kilowata. Ja tutaj nie mam kursora myszki nie, w tym, w tym podglądzie, to tego Wam pokazać nie mogę myszką. Następne nagranie to jest czajnik start. Nie martwcie się, nie będziemy czekać, aż się woda naładuje, naładuje, rozgrzeje. Za chwilkę przeskoczymy. Koniec. I lecimy na monitorki. Jedną z rzeczy, które można tutaj zaobserwować i być może przyda się ta wartość do, do, do dalszych naszych rozmów, to jest tutaj, hmm, widzicie taki obrazek baterii na tym monitorku po lewej. Nie sugerujcie się stanem, bo ja po prostu tam nie skonfigurowałem tego, więc ten stan tutaj piszę, o, że jeśli dobrze widzę, że bateria jest prawie rozładowana, a to nie jest prawda, po prostu ja tego nie ustawiłem. Ale tuż przy baterii na dole są tak jakby takie trzy liczby z kółeczkami i ta najbliższa baterii to jest wewnętrzna rezystancja. Także ja właśnie też ją chciałem uchwycić na tych nagraniach. Przejdźmy sobie dalej do następnego. Ale czasem ta wewnętrzna rezystancja jest zero. Teraz właśnie przy baterii widzicie tam takie kółeczko z, ze znaczkiem ohmów i jest zero, ale może zaraz pojawi się odczyt.
Także to było kolejne rozładowywanie. Jedziemy dalej. A co? O, tutaj widzimy pięćdziesiąt dziewięć kropka osiemnaście. Wewnętrzna rezystancja w mili ohmach. I lecimy dalej. Teraz już będzie ładowanie. I tak to wygląda, że ten biały przedłużacz jest przypięty do sieci. Ja myślę, że tutaj poza kadrem, tu o, jedną ręką filmuję, włożyłem wtyczkę. Przekaźnik przetwornicy zaskoczył. Mamy na zielono pięć przecinek pięć ampera. Trwa ładowanie. Ja teraz wyciągnę wtyczkę, wyciągnę i włożę. I tak się bawimy, sobie obserwujemy proces rozładowania do pewnego poziomu i dalej wchodzimy w górę, czyli ładujemy. Jedno cyknięcie to ja wkładający wtyczkę, za chwilkę cyknięcie to jest przekaźnik w przetwornicy i ten szum to są wiatraki. Idziemy dalej. A jak to wygląda na komputerze? Na razie jesteśmy tutaj wypięci, wody też nie gotujemy. O, widać, że z baterii, czyli z magazynu energii, jest wystawiane napięcie na wyjście. A teraz będziemy ładować, ponownie patrząc na komputer. Jeszcze raz tutaj przypominam, jakie są ustawienia. I tam gdzieś poza ekranem usiłuję trafić wtyczką do gniazdka. Włożyłem, zaraz będzie przekaźnik i szum.
I widzimy, jak to jest zobrazowane tutaj na tych czerwonych diodkach na ekranie komputera. I tutaj. To też tak trochę, żeby sobie popatrzeć, jak to działa w jedną stronę, w rozładowywanie, jak, jak ładowanie. Wyjąłem wtyczkę, włożę i tak dalej. Wchodzimy tutaj w górę i patrzymy, jak to działa. Poszło. I już ostatni filmik z tej serii. Magazyn energii jest coraz bardziej naładowany. Wkładam, zapewne wkładam teraz wtyczkę. Zaraz przekaźnik i szum. I teraz dochodzimy do ciekawego momentu. Po naładowaniu ona się wyłączyła. Wiatraczki ucichły. Wszystko w porządku. Ale po jakimś czasie się włączyła. Widzicie po prawej ten monitorek, o, tak. Ona chce ładować, ale tutaj widzimy, nie widzimy zielonego napisu. I może tak szumieć godzinami. No to ja dawaj. Wyłączyłem wtyczkę. Zaraz ją włożę. Ale gdyby ją zostawić samą sobie, no to szumi. I wydaje jej się, że ładuje, ale żadne ampery nie płyną. I to jest właśnie to miejsce, o którym możemy chwilę porozmawiać. Co tutaj się dzieje? O, znowu ta sama sytuacja. Czerwona diodka pokazuje, że ładuje. Szum mówi, że ładuje, bo tak ona się zachowywała wcześniej. A monitorek mówi, że nie ładuje. Pomyślałem sobie, że może nie widzi tak naładowanych ogniw, że potrzebuje zaburzenia i tak zacząłem eksperymenty, które już za chwilkę w następnym filmiku zobaczymy.
Proszę. Połączyłem sobie dwa kondensatory równolegle i będę je przypinał równolegle, tak jakby były kolejnym ogniwem. Mam też taką żarówkę, którą wykorzystuję do rozładowania tych kondensatorów w sposób taki spokojny, a nie na zwarcie, nie na iskrę. Także kondensatory są rozładowane. Przetwornica no niby ładuje, taki stan obrazuje, ale ten monitorek nie pokazuje zielonego napisu. I teraz patrzcie w górny prawy róg. Ja tutaj nie uchwyciłem tego dobrze, ale ja dotknę tam tym krokodylkiem. I następuje ładowanie. No to fajnie, już coś mamy. Natomiast no ja nie mogę być cały czas w pobliżu i patrzeć, że ona szumi, ale nie ładuje. Fajnie by było, gdyby to się działo samo, przyznacie. I już lecimy do następnego nagrania. I co tutaj? W tym, w tej sytuacji rozłączyłem sieć, podłączę sieć i ona będzie chciała ładować. Zauważmy, że magazyn energii jest tak w miarę naładowany, tutaj pięćdziesiąt trzy przecinek trzydzieści cztery wolta. No więc ona mówi, że bardzo chce ładować, ale nic nie płynie. No to zróbmy ponownie ten trik z kondensatorami. Ja tutaj tak jeszcze pokażę, jak to wygląda palcem, palcem, palcem. Ok, są rozładowane. No i, że tak powiem, na taką iskrę przyłączam. I poszło. Zielony napis się pojawił, rozpoczęło się ładowanie.
I ostatni film. Ponownie sama się włączyła, bo była cisza. Wcześniej się wyłączyła, stoi sobie, włączyła się, ale nie ładuje. Dotykamy. Taka iskierka tam poszła, ale chyba jej nie było widać. I ładuje. Dobrze, <laughs> dzięki, że daliście radę. I co tutaj się dzieje? Czemu ona obrazuje, że chce ładować, a nie ładuje? A kiedy jest o, magazyn energii bardziej rozładowany, głębiej, to się włączy i ładuje. Jeżeli macie doświadczenia z podobną sytuacją, to, to proszę dajcie znać w komentarzach, bądź skontaktujcie się ze mną. A teraz moja prywatna, mała teoria na ten temat jest taka, że kiedy magazyn energii jest praktycznie naładowany i ona budzi się po pewnym czasie sama z siebie, to myślę, że ona chce wykonać tą fazę, tą fazę float i podładować trochę. I jakoś jej to nie wychodzi, bo widzieliśmy też na wielu nagraniach, że najpierw sporo tam rozładowywaliśmy czajnikiem, a potem się ładowało normalnie. Ale kiedy magazyn energii jest całkiem naładowany, to nie odpala się to ładowanie. W sensie, znowu powiem tak, ona sądzi, że ładuje, ale ampery nie płyną. Także ten monitorek sporo mi pomógł. I oczywiście można by dalej rozwijać tą sytuację, bo można by tutaj jakiś mały budżet przeznaczyć i dalej to rozbudowywać o jakieś urządzonko, którego logiczny sposób postępowania byłby taki, że no kiedy nie było prądu zewnętrznego i on powrócił, to wtedy byłby tam przypięty przekaźnik i, i w jednym przełączeniu, w jednej fazie tego, w jednym stanie tego przekaźnika kondensatory byłyby spięte z żarówką czy z jakimś opornikiem i byłyby po prostu rozładowane. Ale kiedy prąd z zewnątrz się pojawił, to oczekuje, oczekujemy minutę i załączamy przekaźnikiem te kondensatory tam, tak jak ja robiłem krokodylkiem czy tygryskiem. Zawsze mi się myli, <laughs> wybaczcie, krokodylkiem.
Można by takie urządzonko skonstruować na Raspberry Pi albo na Arduino, ale może nie trzeba. Może jest jeszcze jakieś wyjście z tej sytuacji. Ja cały czas sobie obserwuję, jak działa ta przetwornica i czemu czasem świetnie się odpali i ładuje, a właśnie czasem się odpali i sygnalizuje ładowanie, ale ampery nie płyną. I, i no i to najczęściej następuje, kiedy ogniwa są najbardziej naładowane. Oczywiście je tam można by jeszcze pociągnąć do sześćdziesięciu do sześćdziesięciu jeden woltów bezpiecznie, ale no i co z tego, jak ona się odpali, będzie szumieć całymi dniami, ale nie ładuje. Także dzięki za, z góry za wszystko, co napiszecie i do następnego odcinka. Drogi widzu, moje prace od lat możliwe są tylko dzięki Twojej pomocy. Możesz wesprzeć mnie przelewem cyklicznym, jednorazowym oraz dołączyć do społeczności Centrum Badań Efektu Hendershota, a ja z przyjemnością dostarczę Ci jeszcze więcej. Wszystkie szczegóły dostępne są na ekranie. Wielkie, serdeczne dzięki. Artur Stanek.